Cześć, mam na imię Łukasz i jestem profesjonalnym trenerem we Wrocławiu. Dzisiaj przerobimy jedno ćwiczenie dla osób bardziej zaawansowanych, dla osób nie mających problemów z postawą i chcących zwiększyć swoje osiągi w ćwiczeniach wolnych na siłowni, czyli w wyciskaniu na klatę czy w przysiadzie. W trakcie tego ćwiczenia popracujemy nad mięśniem zębatym przednim, który jest odpowiedzialny za protrakcję barku i stabilizację łopatki. Dodatkowo wzmocnimy mięsień prosty brzucha oraz czworogłowe. Pamiętaj, że Twoje ciało powinno być jednocześnie stabilne i mobilne. Zaczynamy! Jako pierwsze zadanie ustaw prawidłową pozycję startową w podporze przodem z ugiętymi kończynami dolnymi. Jako drugie zadanie wykonaj protrakcję barku w przód, aby zaangażować swój mięsień zębaty przedni. Dodatkowo wykonaj tak zwany koci grzbiet. Dlaczego? Dzięki temu zbliżysz swoje przyczepy mięśnia prostego brzucha bliżej siebie, a dzięki temu zaangażujesz go mocniej w trakcie wykonywania ćwiczenia. Jako trzecie, ustaw swoje stopy na szerokości bioder. Pamiętaj również o tym, aby Twoje kolana nie dotykały podłoża. Zatrzymaj ruch na samym dole, jak i na górze na 3 sekundy z wydechem. Wykonaj to ćwiczenie w 3 seriach po 15 powtórzeń. Pamiętaj, abyś cały czas kontrolował ruch w pracy koncentrycznej, jak i ekscentrycznej.